Zapraszam do Krainy Bajek. Witajcie, kochani. Gdy Filip i Tomek znajdują zaczarowany magnes, zaczyna się niezwykła przygoda pełna zabawy, nauki i niespodzianek. O tym dowiecie się w bajce pod tytułem Filip, Tomek i zaczarowany magnes, czyli co się przyciąga, a co nie. Jesteście gotowi? Zaczynamy. Pewnego popołudnia Filip siedział w swoim pokoju, analizując wielką książkę z eksperymentami. Na biurku leżały śrubki, gwoździe, spinacze i tajemniczy czerwono-niebieski magnes w kształcie podkowy. Tomek wszedł jak zwykle z hukiem. Filip, możemy się pobawić? Tylko nie ruszaj, zaczął Filip, ale było już za późno. Tomek złapał magnes i chlup. Metalowa puszka z biurka przyleciała do niego jak zaczarowana. Ło! Krzyknął. Czy to czary? Nie czary, Tomku, tylko fizyka, westchnął Filip. To magnes. On przyciąga metalowe rzeczy. Tomek natychmiast podniósł widelec. Nic. Łyżkę. Nic. Coś się zepsuło? Nie, Tomku, to aluminium, powiedział Filip z uśmiechem. Magnesy przyciągają tylko niektóre metale, na przykład żelazo, nikiel albo kobalt. Czyli widelec jest buntownikiem? Spytał Tomek teatralnie. Filip roześmiał się. Można tak powiedzieć. W tej chwili magnes zaczął świecić dosłownie. To normalne? Spytał Tomek, cofając się o krok. Nie, zupełnie nie, odparł Filip. Ten magnes chyba nie jest zwyczajny. I nagle pstryk, zrobiło się ciemno, potem jasno, a potem wszystko zaczęło wirować. Kiedy bracia otworzyli oczy, byli w dziwnej, metalicznej krainie. Witajcie, zawołał iskrzący robocik z kręcącymi się oczami. Jestem Poluś, magnetyczny przewodnik. Magnetyczny co? Zapytał Tomek. Przewodnik. Pokażę wam, jak działa siła przyciągania i odpychania. Trzymajcie się mnie, bo ta przygoda będzie jak wirujący bączek.
Kraina magnetonii. Wędrowali przez pola opiłków żelaza, które tańczyły wokół wielkich magnesów. Zobaczcie, krzyknął Poluś, ten magnes ma dwa bieguny, północny N i południowy S. Kiedy dwa różne bieguny się spotkają, przyciągają się, ale gdy spotkają się takie same, odpychają się. Jak bracia, szepnął Tomek. Czasem się przyciągamy, a czasem odpychamy. Filip przewrócił oczami. Fizyka, Tomek, fizyka. Poluś pokazał im latające platformy. Jedna z nich odpychała się od drugiej. Magnesy są używane w wielu rzeczach, na przykład w głośnikach, silnikach, drzwiach lodówek i wielu, wielu innych. A w zabawkach? Spytał Tomek. Oczywiście, zawołał Poluś i podał mu magnetyczny labirynt. Tomek próbował przesunąć kulkę przez labirynt za pomocą magnesu pod spodem. To jak magia! Krzyknął z zachwytem. Magia zwana nauką, uśmiechnął się Filip. Zagadka Polusia. Zanim wrócicie, powiedział Poluś, musicie rozwiązać jedną zagadkę. Co przyciągnie magnes, a co nie? Na ekranie pojawiły się obrazki. Gwóźdź, drewniany klocek, klucz, moneta i kartka papieru. Tomek zaczął wymieniać. Gwóźdź i klucz na pewno, bo metalowe. Moneta, zależy jaka. Papier na pewno nie, klocek nie. Filip, dobrze? Zgadzam się, powiedział starszy brat. Ale monety często są z miedzi, a ta nie działa z magnesem. Dobra robota, chłopaki, zawołał Poluś. Wracacie do domu z całą masą wiedzy i z tym wręczył im świecący, pryzmatyczny magnes. Co to robi? Spytał Tomek. Nic. Jeszcze, odpowiedział tajemniczo Poluś. Bracia znaleźli się znów w swoim pokoju. Magnes leżał cichutko na biurku, jakby nic się nie wydarzyło. To było ekstra! Zawołał Tomek i aż podskoczył z radości. Teraz już wiem, że nie wszystko się przyciąga. Trochę jak moje pomysły na poranne wstawanie.
Ale i tak warto próbować, uśmiechnął się Filip. A wiesz, co jest teraz najlepsze? Co? Zapytał Tomek z błyskiem w oczach. No, że możemy zbudować własny magnesowy labirynt. Tomek klasnął w dłonie. Super! Tylko najpierw może mała nagroda za naukową przygodę? Myślisz o tym, o czym ja myślę? Spytał Filip, unosząc brwi. Lody waniliowe z polewą czekoladową, odpowiedzieli jednocześnie. I już po chwili magnes spokojnie leżał na biurku, a chłopcy pałaszowali lodowy deser, planując kolejne eksperymenty. I tak właśnie z nauki zrobiła się świetna zabawa i do tego pyszna. A jaki morał z tej bajeczki? Nie wszystko, co się świeci, jest magiczne. Czasem to po prostu nauka, która potrafi zadziwić. Magnesy pokazują, że w świecie istnieją niewidzialne siły, które łączą lub rozdzielają. To tak jak relacje między ludźmi. Warto poznawać świat z ciekawością. Wtedy wszystko staje się przygodą. Czy zapamiętałeś, co przyciąga magnes, a co nie? Czy potrafisz znaleźć coś w domu, co przyciągnie magnes? A co znaczy powiedzenie? Przeciwieństwa się przyciągają? Pa!